Znowu ten siwy.
Cały dzień się drzwi nie zamykają.
No, no, widzę, że wziąłeś sobie do serca moją prośbę.
Czyli jednak nie mówiłaś poważnie? Zdążę się jeszcze przebrać.
Nie ma mowy. Wyglądasz świetnie. Masz już wszystko? Możemy iść do Vegelbudów?
Dowiedziałaś się czegoś więcej o tym Albercie?
Wśród czarodziejów prawie nikt o nim nie słyszał. Najwyraźniej to amator.
To dlaczego straż i łowcy aż tak się nim zainteresowali?
Bo jest łatwym łupem oczywiście. I właśnie dlatego powinniśmy mu pomóc.
Wszystko gotowe, możemy ruszać.
Szkoda, że tak rzadko zdarzają się okazje, żeby zobaczyć cię w takim stroju.
Zaraza. Ten dublet ciśnie pod pachami. I chyba wszyli tam jakieś druty.
Będę podziwiać twój hart ducha przez cały czas. To co? Idziemy?
Witam szanownych państwa.
Jesteśmy gośćmi pani Ingrid Vegelbud.
Proszę pokazać zaproszenie. Mm, wszystko się zgadza. Znajdziecie panią Vegelbud na podwórzu posiadłości. Nosi maskę papugi. I jeszcze jedno. Miecze proszę zostawić tutaj.
Niech będzie.
Życzę udanego wieczoru.
O, jak tu pięknie. Strasznie dawno nie byłam za miastem.
Ale jak on mógł z tą chudą lafiryndą?
No nie płacz już, przecież to nie jedyny mężczyzna na świecie.
Ale to był baronet! Gdzie ja drugiego takiego znajdę?
Hej, Vivianko, nie udawaj, że mnie nie poznajesz. Ładnie to tak starych przyjaciół nie poznawać, hm?
To jakaś pomyłka. Nie znam pana.
Nie wygłupiaj się, Vivianka. Wszędzie bym cię po tych włosach poznał. Możesz sobie zgrywać wielką panią, ale zanim cię ten baron Edward y, tam jakiś tam z rynsztoka wyłowił, byłaś zwykłą...
Dosyć tego. Pani powiedziała, że cię nie zna.
A to co, nowy jakiś? Jeszcze starszy niż poprzedni? Taki chuj zgrzybiały. Pewnie im mniej może, tym więcej płaci, co?
Sam się prosisz.
Mieliśmy nie zwracać na siebie uwagi.
Żałosne. Przecież nic się nie stało.
W ładną pogodę można z murów dojrzeć chorągwie Nilfgaardu.
Ej, dość, już mam dość.
Moritz? Co ty tu robisz?
Mała Merigold, no proszę. A myślałem, że to będzie eleganckie przyjęcie.
Tak, ja też się za tobą stęskniłam, ale darujmy sobie to teraz. Masz jak wydostać się z Novigradu? Możesz dołączyć do nas.
Miałbym dołączyć do was? To znaczy do kogo?
Są tam też twoi przyjaciele. Kiedy już zbierzemy się wszyscy, wyprowadzę was.
Ty wyprowadzisz? Wybacz, Merigold. Tak jakbym dał się prowadzić kulawemu kaczątku. Żegnam.
Kto to był?
To stary znajomy, nazywa się Moritz Diefenthal. Potem ci opowiem.
Ale się poprawił.
Rozejrzyjmy się tu.
Tylko Vegelbudowie trzymają poziom, jeśli chodzi o eleganckie przyjęcia.
Radowid w niczym nie lepszy od Emhyra, a może i gorszy.
Od jakiegoś czasu nie widuje się go na mieście.
A, czego to ludzie nie wymyślą, żeby usprawiedliwić własne skąpstwo.
Mówią, że narobił sobie wrogów. W końcu zwrócił się do Joela. Pewnie myślał, że dostanie drugą szansę.
<laughs> Druga szansa, <laughs> a to dobre. Cmentarze są pełne ludzi, którzy myśleli, że stary Joel da im drugą szansę.
Sigi, no proszę.
Geralt, jak mnie poznałeś u licha?
Po masce.
Idealna, prawda? <laughs> Mógłbym ją zdjąć i nikt by nie zauważył różnicy.
Witaj, Reuven.
Patrzcie, moja ulubiona wspólniczka. Co to, zrobiłaś sobie dziś wolno od ratowania świata? No dobrze, pożartowaliśmy, pośmialiśmy się, ale widzę, że się śpieszycie.
Tak?
Wiesz, jakoś nie lubię spotykać cię na przyjęciach, Geralt. Zaraz zaczyna mnie rwać w kościach, jak na niepogodę. Później, Geralt.
Nadziewane pawie języczki. Mam po nich wzdęcia.
Myślisz, że to dobry pomysł?
Taki ścisk, że nikt nie
To lepiej niż a ona na dobre. Się przekupił i cała mu pomagała w zbieraniu haraczu.
Jesteście tego pewni?
W Novigradzie zajęcia nie znajdziesz.
Jak nie urok, to sraczka.
Jak?
Greg, nie widziałeś Dergofa? Przed chwilą... O, przepraszam. Pomyliłem pana z moim przyjacielem. Ma podobną maskę.
Generał Voorhis?
Geralt z Rivii, czyli nie pomyliłem się aż tak bardzo.
Hmm, bardzo mi miło, a to...
Piękna i tajemnicza dama. Poczekajmy z formalnościami do końca przyjęcia, kiedy wszyscy zdejmą maski. Tak jest zabawniej, prawda?
Ma pan rację.
A teraz bardzo przepraszam. Naprawdę muszę pilnie znaleźć Dergofa. Miłego wieczoru.
Już a po drugiej stronie Pontaru ludzie nawet chleba nie mają.
To niech zjedzą tort.
Łaźnie są w Srebrnym Mieście.
Witam, witamy.
Polecam wizytę.
Świadczący o nie lada erudycji.
Słucham, Mosterdzieju.
Zachowuj się przykładnie.
O, proszę, następny chętny! Prosimy! Sir Devanon właśnie zwolnił miejsce przy stole i już raczej nie wróci.
A co się z nim stało?
Jacyś dobrzy ludzie odprowadzili go na bok, żeby nie zrobił sobie nic złego. To jak? Gramy? Najpierw zmierzy się pan z grafem Władimirem Creti. Stać go na przegraną, więc będzie grać nieostrożnie.
Gram.
Brawo! Ta piękna dama wyraźnie przynosi panu szczęście. Proszę się jej trzymać.
Byłeś w zimie? Mówią, że to chlew, nie gród stołeczny.
To niech zjedzą tort.
Słowa księżnej Marianny Antoni.
Wiem, że zabrzmi to nieskromnie, ale nie ma lepszych psów gończych niż nasze.
Wyglądają groźnie.
Są świetnie wytresowane. Nawet nie pisnął bez mojego pozwolenia. Siad! Stop! Leżeć!
Hmm. No i co w tym takiego szczególnego?
Drap! Stop!
Rzeczywiście miłe pieski.
Dość mam tego.
Jej powiedziałam, to lepiej nie ściągaj tej maski. A ona na to...
Przepraszam was na chwilę. Pani...
Tak, to ja, ta od pstrągów.
A tak, oczywiście. Proszę mi wybaczyć te środki ostrożności, ale może chodźmy porozmawiać gdzieś na uboczu.
Mieliśmy okazję już się spotkać.
A, rzeczywiście. Teraz będę spokojna, że Albert jest w dobrych rękach.
Łowcy dali o sobie znać?
Odkąd napadli mojego sługę na rynku, nie. Wszystko ucichło. Ale jeden ze strażników, którego udało mi się przekupić, powiedział, że coraz więcej mówi się o Albercie.
A skąd w ogóle straż dowiedziała się, że pani syn zajmuje się alchemią?
Cóż, niestety nie mogę ręczyć, czy to sam Albert nie pochwalił się komuś jakimś eksperymentem. Jest bardzo beztroski. Całkiem jak jego ojciec. Miły to był człowiek, ale przygłupi. Pożarł go krabopająk. Nie wiem, czy słyszeliście.
Hmm, musiał dużo podróżować.
A skąd? Próbował je hodować. Może powinnam się cieszyć, że Albert znalazł sobie tak bezpieczne zajęcie jak alchemia.
Chodźmy po Alberta. Gdzie teraz jest?
Zabawia gości na przyjęciach zawsze wszędzie go pełno, więc nie chciałam, żeby ktoś nabrał podejrzeń.
Kiedy będzie mógł wyjść?
Musimy poczekać, aż goście wypiją tyle, by zauważali już tylko tace z pełnymi kielichami. To nie potrwa długo.
Pani syn jest gotowy do drogi? Będziemy musieli działać szybko.
Tak, dopilnowałam wszystkiego. Gdzie go zabierzecie?
Lepiej, żeby nie znała pani szczegółów. Będzie bezpieczny, obiecuję.
Ale...
Proszę zdać się na mnie. Nie pierwszy raz to robię.
Wiem i dziękuję.
Jak go rozpoznamy?
Nosi maskę pantery. Wie, że po niego przyjedziecie i jest bardzo podekscytowany. Obawiam się, że nie do końca zdaje sobie sprawę z niebezpieczeństwa. Jak mówiłam, nie jest zbyt bystry.
Proszę się nie martwić. Doskonale się odnajdzie w towarzystwie niektórych czarodziejów.
Geralt!
Pójdziemy go poszukać.
Będę czekać na wieści.
Chodźmy poszukać Alberta.
Rivowi zawsze wiatr w oczy, co? Radowid w niczym nie lepszy od Emhera.
Wiedz, że tu trudno o robotę.
Matko, co za potworzysko!
Wieczny ogień płonie i te sprawy.
Tasak znów podniósł.
A wtedy jak nie huknie!
Kupił i cała mu pomagała w
Pogonię go jak...
Tak?
Albert Vegelbud?
Nie. Jestem czarną panterą.
Och, panie hrabio!
Musimy porozmawiać o wycieczce do Novigradu.
Och, czyli pani jest...
Tak. Kiedy możemy opuścić posiadłość?
No, matka mówiła, że lepiej poczekać, aż wszyscy więcej wypiją. Poza tym później będą fajerwerki, to odwróci uwagę. Kiedy się zaczną, wymknę się do ogrodu. Spotkajmy się w labiryncie.
Będziemy tam na ciebie czekać.
Dobrze, ale najpierw koniecznie spróbujcie tego różowego fiorano. Koniecznie.
Mam nadzieję, że Albert nie zapomni, po co zorganizowali to przyjęcie.
Może poczekamy w ogrodzie? Widziałam tam taki miły zakątek. Może usiądziemy tutaj? Co za ulga zdjąć maskę. Choćby tylko na chwilę. Będziemy mieć stąd dobry widok. I nawet jest wino. Tak strasznie dawno nie byłam na żadnym przyjęciu. To naprawdę miła odmiana po nowigradzkich kanałach.
Czy to w takim razie dobry moment, żebym cię zapytał
Tak?
o tego czarodzieja, którego tu spotkaliśmy?
A, Morice, co chcesz wiedzieć?
Skąd się znacie?
Geralt, wszyscy czarodzieje się znają. Niektórzy mają ponad sto lat, a to sporo czasu na nawiązywanie znajomości.
W takim razie kiedy go poznałaś?
Na innym przyjęciu. Dawno temu. Podszedł do mnie i od razu zaproponował, że przeteleportuje nas w jakieś zaciszne miejsce.
A ty odmówiłaś.
Tak sądzisz? Uganiał się za mną potem jeszcze przez jakiś czas.
Miałem wrażenie, że nie przepada za tobą.
Myślę, że chętnie widziałby mnie w roli swojej podopiecznej, nie przywódczyni.
Ale to ty organizujesz ucieczkę czarodziejów z Novigradu.
Czasami naprawdę nie wiem, jak udało mi się zebrać ich wszystkich.
Po prostu masz charyzmę.
Naprawdę tak myślisz?
Pewnie, ani się obejrzysz, jak będą o tobie mówić żelazna Merigold i mogłabyś jeszcze nosić opaskę na jednym oku.
<laughs> A ja przez chwilę myślałam, że mówisz szczerze.
Oczywiście, że mówię szczerze. Patrz, nawet się nie zarumieniłem. Ktoś idzie.
To Albert?
Nie, po prostu jakiś zabłąkany gość.
Pewnie szuka swojej towarzyszki. Jak w tej elfiej bajce o żabiej pliszce. Inchu, inchu, bak, brocha, pomalutku mała żabko.
Cii, cii, chodźmy stąd.
Mam nadzieję, że goście nie upiją się aż tak szybko jak ja.
Im szybciej się stąd wyniesiemy, tym lepiej.
O nie! Mam zamiar najpierw dokładnie obejrzeć sobie ten ich słynny labirynt. Podobno mają tam rzeźby. Całkiem, całkiem.
Całkiem co?
Całkiem gołe! O!
Uważaj.
Pani Merigold! Nareszcie! Przykro mi, że spotykamy się w tak wybitnie niesprzyjających okolicznościach.
Dobrze powiedziane.
Ale na pewno to nadrobimy. Muszę koniecznie pokazać pani moje receptury alchemiczne.
Nikt cię nie śledził?
Chyba nie.
Na wszelki wypadek zamieńcie się maskami. My pójdziemy przodem, a Geralt chwilę po nas.
W stajniach czekają na nas osiodłane konie.
Dobrze, tam się spotkamy.
Chowasz się? Albert! Albercik, jesteś ukochany! Tu jesteś! No to jak będzie z tym prywatnym pokazem?
A, <clears throat> no, w innych okolicznościach dałbym z siebie wszystko.
Oj, <laughs> przepraszam, ja...
Albert Vegelbud?
Proszę się odsunąć, paninko.
Tylko żadnych sztuczek, bo jeszcze siniaków sobie jaśnie panicz narobi.
Hmm, nie sądzę.
Od lewej go!
Już zaczynałam się martwić.
Pojawiły się małe problemy.
Łowcy idą tu?
Nie, mam jeszcze trochę czasu, ale proszę wysłać kogoś do ogrodu, żeby się nimi zajął.
Dopilnuję tego, a wy się pośpieszcie.
Wszystko gotowe?
Tak, odebrałam twoje miecze od strażnika, a Ingrid przekazała mi już pieniądze. Jest ich dużo więcej niż myślałam.
Świetnie. To gdzie jedziemy?
Ty nigdzie. Wreszcie naprawdę mam szansę, żeby wyprowadzić wszystkich czarodziejów z miasta. Jeśli chciałbyś się pożegnać, wiesz, gdzie mnie szukać.
Pożegnać?
A w sprawie tego przy fontannie nie powinniśmy. Wiem, że to przeze mnie. Wino uderzyło mi do głowy. Przepraszam.
Triss, nie przepraszaj.
Pani Merigold?
Musimy już iść.
Wiem. Uważajcie na siebie.